Cześć, w tym filmiku pokażę Ci, jak możemy dodać kartę do ulubionych oraz jak możemy usunąć ją z ulubionych w przeglądarce Arc. Aby to zrobić, możemy po prostu przeciągnąć daną kartę do górnej strony paska bocznego, gdzie znajdują się wszystkie ulubione karty, czyli klikamy i przeciągamy daną kartę na górną stronę i w tym momencie jest już ona przypisana jako ulubiona. Możemy także pozbyć się ulubionej karty i przerzucić ją na przykład do przypiętych bądź dzisiejszych, bądź też tymczasowych. Możemy również to zrobić oczywiście z tymi tymczasowymi kartami, nie ma to znaczenia, to również działa. Kolejną opcją jest po prostu kliknięcie prawym przyciskiem myszy na daną kartę. Następnie wybieramy Move To i tutaj możemy użyć Favorites. I oczywiście musimy także zwrócić uwagę na profile. Jeżeli mamy kilka profili, no to możemy wybrać, do którego profilu chcemy dodać do ulubionych. Ja wybiorę ten sam profil, z którego teraz korzystam, daję Favorites i jest przerzucone na górę. I to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.